A z miastka wciąż nadchodził list: powracaj, gdy ci szczęścia brak. A ona mu pisała tak. Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów. Bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamęścia, no chyba że zdarzy się cud. Aż nadszedł dzień, wróciła tu i oczy się zalśniły mu. Wnet ją za żonę sobie wziął i cały rok się cieszył nią. Co ona była stara tak, odeszła więc jak chory ptak. On co dzień chodził na jej grób, a z ziemi słychać szepty słów. Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów. Bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamęścia, no chyba że zdarzy się cud. Teraz to Basia odpoczywa, a ja zaśpiewam razem z Julką, znaczy Julka będzie grać, ja będę śpiewać, e, Lunę Srebrnooką Magdy Umer. E, tekst napisała Agnieszka Osiecka. E, no to będzie super piosenka, po prostu więcej nie dam rady powiedzieć. Lunatycznie się przechadza luna srebrnooka i ogląda w czarnym stawie swoją drugą twarz. Karolina ma kokardę w kolorowych lokach i ubierze się na randkę w Nowy płaszcz. Jakieś dziwne śmiechy słychać w mrokach i półmrokach. Pachnie mięta, majeranek, pachnie biały bez. W taki wieczór każdy kogoś chociaż trochę kocha. A przynajmniej mu się zdaje, że tak właśnie jest. Te dziewczyny, które w oknach stoją bardzo same, i ta pani, co przegląda album starych zdjęć. One piszą do księżyca listy niekochane i wrzucają w czarne morze obojętnych serc. Bardzo proszę zgasić księżyc, wyciąć majeranek, bo to drażni takich ludzi, którym smutno jest. Bardzo proszę zgasić księżyc, piszą niekochane, albo zrobić coś dla ludzi, którym smutno jest.
Okej, następną piosenkę zaśpiewamy piosenkę Janusza Radka. Dziękuję za miłość. I ogólnie powiem wam szczerze, że u mnie to trochę Janusz Radek był na, może nie tyle na porządku dziennym, ale na porządku podróżnym. Zawsze jak jechałyśmy z siostrą do babci, to gdzieś tam moja mama miała płytę w samochodzie i z całą rodzinką sobie słuchaliśmy w, w tym samochodzie, czasami sobie podśpiewywaliśmy. Więc trochę, powiedzmy, wpuścimy was do takiego naszego świata. Więc wyobraźcie sobie, że jedziecie z nami właśnie na podróż i możecie sobie pośpiewać, nie pośpiewać, posłuchać.
Dziękuję za miłość, za twoje kochanie, za wszystko, co było i co nas zastanie. Dziękuję za ciebie, że chciałaś się zjawić. W szukaniu tak trzeba los się obrazić. Dziękuję za miłość, za szansę, kochanie. Gdyby cię nie było, nie byłoby wcale. Dziękuję za miłość z daleka i blisko. Gdyby cię nie było, zniknęłoby wszystko. Dziękuję za miłość, gdy obok ją czuję, gdy jest tyle warta, choć tak ją traktuję. Przepływa przez palce lub chowa się w ramię. Czasami nie widzę, gdy przy mnie przystanie. Dziękuję za miłość, za szansę, kochanie. Gdyby cię nie było, nie byłoby wcale.
Dziękuję za miłość z daleka i blisko. Gdyby cię nie było, zniknęłoby wszystko.
Krótka przerwa.
Głośno krzyczy jakiś tytuł, to może zaśpiewamy jeszcze raz jakąś ten. Ale to jest na razie ostatnia, na razie ostatnia, ale, ale, ale to nie będzie nasze ostatnie słowo jeszcze na tym koncercie. Będzie to piosenka pod tytułem Bracka Grzegorza Turnaua. Yy... No, Kasia.
No, powiem już... Yy, ogólnie to jest o takiej... Bo ogólnie cała muzyka jest tutaj bardzo wesołą muzyką, że tak powiem. E, taką dosyć skoczną. E, jednak tekst wcale nie odzwierciedla tego, jak się czuje podmiot liryczny w tym utworze. E, bowiem to jest trochę o takiej wakacyjnej miłości. O takiej miłości, że e, człowiekowi aż rośnie serce na to, że e, spotkał tą osobę, ale no stracił, bo nie wiem, żyją w dwóch różnych miastach może, a może nie wiem, e, gdzieś tam ta osoba jest z innej, nie wiem, z innej kultury, <laughs> innej planety po prostu.
Planety.
Gdzieś tam mają swoje własne życie i po tej wakacyjnej miłości gdzieś tam się rozstają. I tutaj powiem szczerze, jest tak, tak przyszyte to jest, te, cała ta masa kontrastów, jakie tutaj będą, właśnie mówi o tym, jak bardzo trudno jest po prostu żyć bez miłości. Nawet tej wakacyjnej.
Pięknie.
Bo ten zielony wpadł. On w szoku. Wiesz co, on będzie, on będzie w większym szoku, jak dowie się, że jest
Na północ mróz, z nieba spadł wielki wóz, przykrył drogi i pola i lasy. Myśli zlazły na dół, dobre sny zmorzył Bóg, lecz przynajmniej się można przestraszyć. Na Południu już skwar, miękki puch z nieba zdarł, kruchy pejzaż na piasek przepalił. Jak upalnie, mój Boże, lecz przynajmniej być może wreszcie byśmy się tam zakochali. A w Krakowie na Brackiej pada deszcz, gdy konieczność istnienia trudna jest do zniesienia. W korytarzu i w kuchni pada też przyklejony do ściany, zwija mokre dywany, nie od deszczu mokre, lecz od łez. Na zachodzie już noc, wciągasz głowę pod koc, raz zasypiasz i sprawa jest czysta. Dłonie zapleć i złóż, nie obudzisz się już, lecz przynajmniej raz możesz się wyspać. Jeśli wraże cię głód, zagna kiedyś na wschód, nie za długo tam chyba wytrzymasz. Lecz na wschodzie przynajmniej życie płynie zwyczajnie, słońce wschodzi i dzień się zaczyna. A w Krakowie na Brackiej pada deszcz, wymęczony i senny, znów przecieka kuchenny kaloryfer, jak też się poci też z góry na dół kałuże przepływają po sznurze, nie od deszczu mokry, lecz od łez. Bo w Krakowie na Brackiej pada deszcz, gdy zagadka istnienia zmusza mnie do myślenia. W korytarzu i w kuchni pada deszcz, przyklejony do ściany, zwija mokre dywany, nie od deszczu mokre, lecz od łez. Bo w Krakowie na Brackiej pada deszcz, bo w Krakowie na Brackiej pada deszcz, pada deszcz, pada deszcz, pada deszcz, pada deszcz.
Dziękujemy bardzo. I tak zaśpiewamy coś jeszcze.
Zielony księżyc w niebie stał, pijany skrzypek walca grał. I wtedy on zobaczył ją i sobie to do serca wziął. Co ona była byle kto, czerwone buty w sercu pstro. Lecz on nie zaznał odtąd snu, a ona tak szeptała mu. Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów. Bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz z ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamęścia, no chyba, że zdarzy się cud.
W miasteczku każdy wiedział, że on mógłby dostać takie dwie, a ten, co wcześniej chodził z nią, to tylko śmiał się tylko Klon. Co ona była blada tak i drobna tak jak w polu mak. On chciał dobrze i miał sklep i serce dał jak ciepły chleb.
Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów. Bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz z ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamyścia, no chyba że zdarzy się cud. Niedobrze potem było z nią, do U S A ją jeden wziął i tam nie kochał, tylko bił i grając w bingo piwo pił.
Co ona była szara mysz, a z miastka wciąż nadchodził list. Powracaj, gdy ci szczęścia brak, a ona mu pisała tak.
Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów. Bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamyścia, no chyba że zdarzy się cud. Aż nadszedł dzień, wróciła tu i oczy się zalśniły mu.
Wnet ją za żonę sobie wziął i cały rok się cieszył nią.
Co ona była stara tak, odeszła więc jak chory ptak.
On co dzień chodził na jej grób, a z ziemi słychać
Szepty słów. Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów. Bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamyścia, no chyba że zdarzy się cud.
Dziękujemy Państwu bardzo. Przybyliście tak licznie, że niesamowicie cudownie się dla Was śpiewały, grały i tańczyły w ogóle wszystko. Dla Mateusza specjalnie. Mateusz lat pięć.
O co chodzi, że w niecałe ileś tam y, czterdzieści osiem godzin y, dwadzieścia dwa tysiące zebrali mleczny człowiek. Parę dziewczyn. I udało się. A nie mogły jakieś y, dziewczynce. A Kononowicz w szał wpadł. Ale zobacz, ile wyświetleń, prawie dziewięćset tysięcy. A co w ogóle z kanałem Majora? Coś się dzieje tam?
Anioły są takie ciche, zwłaszcza te w Bieszczadach, gdy spotkasz takiego w górach, wiele z nim nie pogadasz, najwyżej na ucho ci powie, gdy będzie w dobrym humorze, że skrzydła nosi w plecaku, nawet przy dobrej pogodzie.
Bo y, szprycha na, y, oświadczyła, że ona nie szkolnego, szkolną nie chce.
Anioły są całe zielone, zwłaszcza te w Bieszczadach, łatwo w trawie się kryją i w opuszczonych sadach. W zielone grają ukradkiem, nawet karty mają zielone, zielone mają pojęcie, a nawet zielony kielonek. I wszyscy! Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię dotkną, już jesteś ich bratem. Anioły są całkiem samotne, zwłaszcza te w Bieszczadach, w kapliczkach zimą drzemią. Choć może im nie wypada, czasem taki anioł samotny zapomni, dokąd ma lecieć. I wtedy całe Bieszczady mają szaloną uciechę. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, Dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie. Gdy skrzydłem ci trącą, już jesteś ich bratem. Anioły są wiecznie ulotne, zwłaszcza te w Bieszczadach nas też czasami nosi. Po ich anielskich śladach one nam przyzwalają i skrzydłem wskazują drogę, i wtedy w nas się zapala wieczny bieszczadzki ogień. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię musną, już jesteś ich bratem. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, gdy skrzydłem cię musną, już jesteś ich bratem. Dziękujemy bardzo.